Dowód osobisty, cokolwiek, co ma pani imię i nazwisko na dowodzie.
Możemy się jakoś inaczej dogadać, proszę pana.
Kurw! Nie! Idę po Bludczyka.
Po kogo?
Poczekaj, nie, stój!
Kurwa.
Ała.
Śmieć, śmieć, śmieć! Kurwa, debilu!
O ty ku...
Nie będzie...
Kurwa, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam! Ej, kurwa, co to jest?
Gdzie?
O Boże!
Co?
Czy gdzie on zniknął?
Gdzie ona jest? Kurwa, mać duchy! Duchy na komendzie!
Celu tajemniczy! Allahu Akbar!
Ej, dostałem, dostałem! Kurwa, dostałem! Duchy!
To możesz mi przelać. A widzisz, życie.
Kurwa, niezły ten dispatch.
Co?
Niezły ten dispatch, kurwa.
Okay. No masz już asystenta. Dopiero... Goń.
Coś lepszego.
Radiowozem.
Aaaa! Aaaa!
Oj, sorry, nie ten pedał.
Do tygodnia max. Ała.
Suspect down. Kurwa, au!
Nie po opona. Za to, że jesteś innej karnacji. Nie macie plecaków, nie?
Nie.
No i git.
Teoretycznie.
A, no dobra. To wytniesz.
Po odcinek.
A, to wytniesz.
Ja bym specjalnie to wpierdolił na ten odcinek.
L S.
Aktualnie stary szpital, prawo mijamy.
To sobie jebie, no o tym.
Jesteśmy przy sklepie obok Davis z ubraniami.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Ale nie po głowie.
Nie, już się mogę, już się mogę, jak za szybko jedziesz. Sorry. Ręce! Zamknąłeś? Stój, obywatelu, nie ma szans.
Tu i tak ciebie złapię.
Weź podaj, weź podaj, podaj się, podaj się.
Dobra, spokojnie, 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 dogadamy się, podaję.
Już. Ręce do góry, obywatelu.
Podaję się, podaję. Nie będziesz mi rozkazywał.
Ręce do góry albo użyj tasera.
Nie będziesz mi rozkazywał.
Trzy.
Powiedziałem, kurwa, wykonuj polecenia funkcjonariusza.
Okej, lewa, prawa.
U jeden na chwilę biorę, oddaję prawy.
Dobra jest.
Dobra, dzięki, dzięki. Obywatelu! Kurwa, to jest... Ała.
Nie masz szans!
Szef bierze, bo coś się stało, albo jednak nie.
Nie, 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 no spokojnie, jedźcie sobie.
Nie masz szans, stań na poboczu!
Mam szansę!
O, o kurwa!
O kurwa, ale wybiło ty.
Kto prowadzi?
Bra, obracaj, obracaj.
Kadet, ja.
Poszła.
Szefie, błagam cię, ogarnij mi V S T R-a.
Dobra, puszczamy.
Jedź kurwa tą trzynastkę.
Puszczamy. Trzynastkę.
Jaka trzynastka? Czyja trzynastka?
Oznaczyłem.
Ja jedziemy. To jest kurwa!
O! Nie wiem.
<laughs> Jaka sztuczka!
W co ty wyjebałeś?
Nie wiem, kurwa!
W lampę.
O kurwa!
Halo, halo!
O kurwa!
Ty kurwa wszystkich pozabijasz ty dzisiaj.
O kurwa!
Żeś go w ścianę wpierdolił.
Jakiego?
No teraz my się, teraz my się w lampę wali... W lampę się waliliśmy, to kurde...
Pokaż, opisz się.
Czary mary.
Poddaj się!
O chuj.
Wychodzicie, kurwa! No kurwa, celuję do was! Żartowałem oczywiście, wsiadajcie przecież, kurwa.
Masz szczęście.
Masz szczęście.
Nie no.
Ja już kurwa chciałem wysiadać.
Łapy w górę z pojazdu, kurwa!
Nie. No, <laughs> zostaw mnie,
Łapy w górę wyłaź z pojazdu!
Poddaj się kurwa raz L S P D na glebę kurwa!
zostaw.
Kładziesz się!
Nie, nie poddam się!
Kładziesz się raz!
A.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Kładź się kurwa na glebę raz kurwa!
Wypierdalaj z wozu!
Gleba, gleba!
No nie no, chłopaki.
Stop resisting, gleba kurwa gleba raz! Wypierdalasz z pojazdu!
No chłopaki, kurwa!
Ty, obudził się! Stój,
Obudził się.
Taser, taser, taser!
stój, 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 stój.
Nie no, nie róbcie lipy.
Ręce podnosisz, ręce, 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 ręce.
Poddaj się kurwa, poddaj, poddaj, poddaj!
Idź, idź, nie, zostaw, nie.
Dobra, robimy tak.
Ale co? A co, ty nie?
Żeby ja, ja muszę piętnaście zestawów zrobić.
Czemu piętnaście zostało? Po co?
No bo potrzebne jest na stację Davis.
Po co?
Masz jedź sobie, no zostaw mnie. Chcesz to jedź.
Nie, jadę z tobą, jadę z tobą.
A, no to chodź.
Na U W?
No, może być.
Po chuj piętnaście zestawów.
No bo tam jest przesłuchanie cały czas tej, tej typiary i potrzebne piętnaście zestawów.
Ty kurwa!
No i ty to kurwa dzisiaj jesteś driver jak chuj.
No.
Przypominam, że dopiero wyjechaliśmy od tego. O kurwa!
No wiem. No.
No ja
Pomóc im?
Tak, tak.
Co chodziło, kurwa?
Nie, obydwu pomóc.
Na razie sobie kurwa tak chodźcie z tymi plakietami.
No nie, no kurwa szefie!
On wam robotę robi.
A Tomka mi tylko uderzył.
Jak nie? Ja pierdolę, no. Widzę, że kurwa, dawaj!
Nie ma no opony, mamy sportówki.
A Toni, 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 kurwa! Kanały, kanały, kanały!
Jeden.
Pięć, trzy.
Leć tym Buffalo, leć tym Buffalo Barbados.
Prawdopodobnie wykonywali skok na plaży.
Ja pierdolę, Luka!
Kurwy, przypomnę, kasować kurwy.
dziesięć cztery, szefie, idziemy ich rozpierdolić.
Słuchajcie, ich, ich samochód, ich samochód ma być kurwa jak Javier język hiszpański, ma go kurwa nie być.
Zero, kod zero.
Suspect down!
Czarny leży, czarny leży.
Dobrze. Leży drugi, leży
Dobrze.
Leży drugi skibidi.
dobrze, dobrze, dobrze,
Ale on w furze leży, to...
sześć, pięć, trzeci.
Kurwa, takiego legendarnego duo to się nie spodziewałem.
Jebana tepa się ten lokalny pistol, kurwa, jebana optymalizacja!
Kurwa ma!
cztery sześć dwa na dwójce.
A kierunek północny, wzdłuż wybrzeża się kierujemy
Kurwa, Warmax.
No kurwa, prosto się jedzie!
Autostrady. Stacja benzynowa. Dobra, chyba zjeżdżamy na autostradę, na górę.
O kurwa, rakieta!
To jeden kod w górę. Wydolił się we mnie.
Już złamał.
Śmieć. Małoletni.
Nieruchoma.
Tak, tak, tak.
Mam pytanie, a co z korwetą?
O kur... No to żeś pokazał, kurwa.
Gratuluję.
M O jeden.
Oj, naprawdę
sześć dwa.
Nie złapiecie mnie.
On ucieka od nas.
Klej go w ścianę.
Dobra, zgłaszę osiemdziesiąt.
cztery sześć sześć plus jeden. Rozpoczynamy dziesięć osiemdziesiąt za... Chuj wie jakim autem. Yy, aktualne dwadzieścia to jest komenda Davis.
Chodź parking przed Davis.
Może odholuję to auto?
Nie, ja, ja chciałem się go zapytać, skąd on to auto wziął.
Tam się domyśli.
No ale ja chcę od niego to usłyszeć. Dobra.
Jezu, jakiś debil tu szybko jechał strasznie, nie wiem gdzie on jest.
Kadet, powiedz mi, skąd ty to auto wyczasnąłeś?
Ja. Ale ja tu nie przyjechałem.
O, dobra, chyba, że tak. To odholuj. Huntujemy dzisiaj czarnuchów.
Ta jest.
Drugi, drugi.
Na pewno coś musieli ukraść.
I za to my go nie mamy na pościgu.
Mamy, tutaj skręcił. Uliczka.
No i co teraz, kurwa?
No i gdzie?
Paniaku?
No i tu jest.
Stój!
Dobry,
Policja, stój!
L S P D, zatrzymaj się, kurwa, raz!
O co chodzi? Ja po prostu
Gleba, kurwa, gleba! Leżysz, leżysz! Taser, taser, taser!
Dociskam kolanem do ziemi.
Zrobisz to się zawinę na cele. Bo kradzież, za kradzież radiowozu masz piętnaście miesięcy w więzieniu, wiesz o tym?
Tak, sobie.
No już tutaj...
O kurwa, jak pole!
Ale pięćdziesiątkę zalicz. Adam Małysz to dwa metry stoją.
Ej, to mój tekst.
No, powiedziałem. U, o, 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 o! Ten radiowóz ma wrócić w dobrym stanie. Ja pierdolę. Powinieneś to sklipować w tym momencie. Sprawdza pani, czy nie ma pani przy sobie żadnej wizytówki, nic ani.
Czyli mam się ten, rozebrać.
Nie, nie, nie. To już jest fraudacja, kadet. Aresztuję panią za rozbieranie się w miejscu publicznym. Proszę podejść yy, przodem do autka, z rękoma w górze.
No ale pan mnie chciał przeszukać, to się musiałem rozebrać. Musiałem się rozebrać do kontroli osobistej.
Ja chciałem się, ja chciałem pani przeszukać, ja chciałem dokumenty do kontroli w tym momencie.
Błagam cię, weź ją przeszukaj.
Nie, chciał mnie pan przeszukać. Więc
Proszę. Dobra. Zapraszam panią za mną.
No, słuchaj, proszę, no pan, Pani...
Chociaż nie, proszę się siedzieć. Odwrócić, proszę się odwrócić. Pani się...
O Boże! O Boże!
A ty jeździć umiesz czy jak to?
Ty, on wcześniej to uciekał nam, uciekał nam wcześniej. Odkuwaj
No.
Wie pani,
Różowe piwonia.
Bo jest taka sprawa, bo kolega właśnie, on ma problem, bo on jest ogólnie Francuzem.
dwadzieścia czarnucha.
No.
I on się nie zna na tych sytuacjach. I on ma taki problem, że nie wie, jakie kwiaty, przy takiej pierwszej pani ma taki problem, że jest pani ponownie zatrzymana, dziewięćset dwa.
W trybie natychmiastowym.
Jeżeli do ciebie jest potrzebna niebieska karta.
To jak mi ktoś kurwa przestanie ten zamek zamykać!
Molly, wiesz, żebym cię nie oddał przecież.